Witam was wszystkich. Dzisiaj będziemy grali w podróbkę Minecrafta Creative Earth Boy. Ja już w to grałam. Naciśnij suba i daj łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Dobrze, zaczynamy. Piszemy tak. Mój świat YouTube. Dobra. Piszę YouTube. Dobra. Tak w skrócie, żeby było zwięźle i na temat. Dobra. Ziarno losowości 3 2 6 0 9 7 0 4 9. Tego najczęściej używam, bo wiem, że tam jest wioska. Ok. Generujemy świat na nowo. I teraz tak. O, ludzie, ale piasek, lecimy do tyłu. No. Fajnie, dobra, lecimy dalej. Co by tu tak... Nic na razie nie ma, żadnej wioski. No, żadnych zombiaków nie widzę. Ani endermanów. Na razie nic nie ma. O ludzie, i co to za czarna ściana? Tak tutaj w naturze występuje? To jest chyba cobblestone. Dobra. No, dalej. O, piramida. Ciekawe, co tam będzie. Tu nie. Jakaś zakopana jest. Dobra, idziemy tutaj. Już dużo razy grałam w Minecrafta prawdziwego, no i wiem, że na ten fioletowy nie można stanąć. Oczywiście chyba każdy gracz to wie. Dobra, oświecamy całą piramidę. I teraz... O, złoto. Nic za bardzo ciekawego nie ma. Już nie biorę, bo i tak jestem na kreatywie i wszystko mamy. Nic ciekawego. Żadnych diaksów tu nie ma. Dobra. Już naciskam. O, dymi się. Dobra, uciekamy. I wow. Dobra. No, teraz do góry. O, super. O, leję. Dobra, jedziemy dalej. O, kolejna piramida widzę. I o, wioska tam jest. Chodźcie. Całkiem spora, jak widzę. No, wioska jak wioska. Dobra. O, znowu piramida. Znowu nic ciekawego nie będzie. Ale wchodzę tylko po to, by wam pokazać, co jest w piramidzie. O, nic ciekawego. Nie. O, diaksy tam były. Dobra, ale je zostawię. Dobra, idziemy. O kurde, ale wybuchło. Dobra, lecimy dalej. Super, no. Dobra. Idziemy do wioski. O ludzie, ale duża wioska. Jeszcze takiej nie widziałam. Robi wrażenie.
Naprawdę, o ludzie, ale dużo. O, villagerowie. O, dzień dobry. Pierwszy villager. Jakoś uciekł. Zbieramy pszenicę i idziemy zobaczyć do randomowego domu. O, wchodzą tam jak do siebie. O, super domek. No, dobra, idziemy dalej. Okej. Super, dobra. No. No dużo, dużo. O ludzie, ale dużo tych. Ej, ja nie mogę, tam są u góry te domki. Ło, ludzie. Dobra, idziemy tam do góry zobaczyć. O, villagera trzeba uratować. Dobra, masz tu. I zejdź. I leć. Leć do swoich. Leć do swojego stada. Dobra. Super bloki. Teraz zobaczymy te jajka potworów. Co się w tych jajkach kryje? No. Pff, ja nie mogę, ale creeper. Takiego to jeszcze na oczy nie widziałam. Dobra. Teraz skeleton, enderman. Creeper. Slime. Może pająk. Zombie i pigman. Dobra, pigman. O, jak chyba w każdym Minecrafcie mi się wydaje. O, slime też normalny, taki zwyczajny. Pająk też. Tylko ten creeper po prostu taki, no. Enderman, jaki będzie? Aha, jeszcze skeleton, dobra. Też, o kurczę, co to się jest? Co to się stało? Dobra, Enderman. Dobra, normalny. Zwyczajny taki. Dobra. Super. Tak, nawet super. Podoba mi się bardzo. No. Aha, teraz idziemy zobaczyć może do Netheru. Do portalu idziemy zobaczyć. Teraz dajemy to coś do czym się pali. I wchodzimy, dobra.
Wow, nawet spodziewałam się czegoś gorszego, ale naprawdę jest tak normalnie, można by powiedzieć. Myślałam, że będzie gorzej. Masz, podpalimy cię. Uciekamy. Dobra. O, tu idzie ich stworzyć. O, są tam. Myślałam, że ich tutaj nie ma. Dobra. A teraz. O, ale duże. O, ludzie, ale to jest duże. Dobra, idziemy do domu, wracamy. Dobra. Moją ocenę usłyszycie w następnym filmie, a w następnym filmie dowiecie się, jaka podróbka będzie kolejna. A więc zapraszam do oglądania. Mi się bardzo podobało. Jeżeli jesteś tu nowy, zostaw tu suba i lajka. Jasne, będzie mi miło. Dobrze. No, mi się bardzo to podobało. Było dużo fajnych rzeczy. Myślałam, że będzie naprawdę gorszy ten Minecraft, ale było ok. W następnym filmie pokażę Wam, jaki dom zbudowałam i jak mi się w tym domu mieszka. A więc życzę Wam miłego dnia, wieczoru. Pa, zostawcie suba.